No i mam, wiesz, <clears throat> ja wam powiem, że właśnie dla, dla takich meetingów przychodzę, nie? Bo takie, to co tutaj mówił Rafał, Rafał, Rafał i Maciek, to jest to, jest to, co ja powiedziałem, nie? Jak, jak ja po piętnastu latach e, zapiłem i tam wreszcie przyszedłem e, na meeting i, i ja, ja <laughs> prowadziłem klub na Poznańskiej. I, i słuchajcie, i, i piłem i dalej, i dalej go prowadziłem, aż, aż w końcu przy, przyznałem się, że ja już piję, nie? I później piłem jeszcze przez jakieś kilka lat i, i w końcu, pamiętam, Felek do mnie zadzwonił i mówi, dla, dla, dlaczego ty nie chodzisz na meetingi? Ja mówię, bo zapijam cały czas. I mówię, a poza tym ja mam to w dupie. Mówię tam, co oni tam pierdzielą tam? To jest wszystko kadę dupy potłucz, nie? A Felek mówi, wiesz, jak tak masz to w dupie, nie? To przychodź chociaż dla nas. Ja mówię, a, a co ja wam, wam mogę dać, no nie? Co ja wam mogę dać, nie? I słuchajcie, bo, bo kiedyś do mnie podszedł, tutaj niektórzy go znają, nie będę mu, mówił kto, nie? I, i podszedł i on tam nie pije teraz chyba trzydzieści pięć lat. I mówi, wiesz, Wiesiek, ja też bym chciał tak jak ty, się napić i wrócić, no nie? Ale się boję, że ja już nie wrócę, nie? I ja mówię, to ja tylko złą reklamę robię tego. Ale to, co teraz tutaj powiedziało dwóch moich przyjaciół, słuchajcie, to, to jest to, że ja na przykład w alkoholu osiągnąłem te dno. Dnem dla alkoholika to jest to, że pije alkohol i on mi nic nie daje, nie? Chcę się zabić. Pijąc pół litra wódki, ja myślę o, o śmierci, nie? I słuchajcie, i, i, i tu jest dwóch chłopaków, którzy powiedzieli prawdę, nie? Spróbowali czegoś innego i przyszli z, z powrotem, nie? Tutaj nie tak dawno, przez kilka lat temu zaczął jeden z naszych przyjaciół, e, no to nie powinno się, powinno się o tym mówić, to mówię konkretnie o Tomku, nie? Zaczął swoją przy, przygodę i co? No, no i po prostu zniknął, nie? I, i słuchajcie, i ja też miałem taką myśl, mówię, zaraz, to jeśli nie udało mi się z alkoholem, alkohol mi nie daje, to zacznę z Maryśką, a później z kokainą, nie? I słuchajcie, i trafiam na meeting, przychodzi gość i mówi, przestałem brać kokainę, <laughs> bo po prostu nic mi ona nie dała, nic, nic mi już nie daje. Ja mówię, jak to kokaina może nic nie dawać? I wyszedłem za nim na przerwę i mówię, tam po imieniu do niego, mówię, ty jak to nie daje? On mówi, Wiesiek, nie daje nic. Ja mówię, to nawet w kokainie można osiągnąć to, co ja w alkoholu. On mówi, tak, nawet w tym. Także ja bardzo dziękuję, że się dzisiaj znalazłem na tym meetingu i, i powiem na koniec tak, że Dzisiaj jest czas, żeby zacząć, nie? I do tych nowych, którzy są, nie? Bo jutro może być za późno, nie? To jest, zawsze jest ten jeden moment, ja dzisiaj nie palę pięćdziesiąty pierwszy dzień, nie? E, e, nie klnę, e, nie piję, nie jaram, e, e, kokainy nie biorę, ale zawsze był kiedyś ten pierwszy dzień.
Brawo, Wiesiu, brawo.
Także, także yy, powiem tak, że od tego jednego dnia warto zacząć. I ten dzisiaj dzień, żeby, żeby go nie zmarnować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.